Epoka akwariowa. Zapraszam Was na film, którego tematem przewodnim będzie brak tematu. Nie no, będzie nawożenie, ale nawożenie, moja nauka nawożenia akwarium roślinnego, ale tak na samym wstępie, na dzień dobry, nie wiem co spostrzegawczy ostatnio zauważyli w filmiku, że mam pielęgniczki kakadu. Tutaj macie samczyka i tam dalej samiczkę jedną, zaraz gdzieś tam dalej jest druga. Powiem Wam, że są no, prześwietne rybki. W ogóle miałem wcześniej pielęgniczki Ramireza, niby bardziej wymagające od tych, jednak rybia ospa mnie wykosiła. Na razie kakadu wydają się być dość, dość zadowolone. Zaaklimatyzowały się bardzo fajnie w tym akwarium. <clears throat> Na początku samiec był taki przestraszony, o tak w tej chwili te płetwy miał takie opuszczone, taki bojaźliwie podchodził do innych rybek, a teraz fajnie stroszy w swoje, w cudzysłowie, piórka, swoje płetwy. Jeśli coś mu się nie podoba, to od razu płetwa w górę i potrafi zawalczyć o swoje. No, strasznie, strasznie mi się podoba zachowanie tych rybek. Na internecie widziałem, że jeśli samiczki przybierają takie żółte barwy, to albo szykują się do tarła, albo są już po nim. Bądź co bądź, ja na razie nie widziałem żadnej ikry kakadu. A czy jest gdzieś w tej gęstwinie, to nie wiem tego, nie mam pojęcia. Ale nieważne, jeśli coś będzie, coś się uchowa, coś rodzicom uda się wybronić przed tym statkiem neonów, zwinników, kirysków, to na pewno Wam o tym powiem, na pewno się pochwalę. Swego czasu okociła mi się też samiczka Molinezji, jednak no, ślepo wierzyłem, że temu narybkowi uda się przetrwać. No, nie udało się ani jednej sztuce. Było ponad 40-50 maluteńkich Molinezji, tutaj pływało przy tafli wody, zjadało błonę bakteryjną, zjadało ten pokarm, który pływa, takie delikatne, malutkie okruszki przy tafli wody. No, nie udało się, bo sami rodzice, same Molinezje wszamały chyba wszystko. Chociaż samiec kakadu widziałem, że również tam często czaił się jak jakiś lew, jak jakiś lampart na te malutkie Molinezje. Także no nie udało się maluchom przetrwać, szkoda. Wiem, że to są żyworódki, ale Ale nie wiem, mnie każda swoja rybka bardzo cieszy, która się rozmnoży u mnie w akwarium. Także no, daje mi podwójną radość niż ta kupiona w zoologu. No ale przejdźmy dziś do tematu, który ostatnio no, cały czas przewijam w swoich filmach, mianowicie tematu nawożenia akwarium roślinnego. Raz jest lepiej, raz gorzej, nieraz się potykam, nieraz zaliczę glebę, ale powiem wam szczerze, na początku mnie to troszeczkę irytowało, troszeczkę demotywowało, a teraz po prostu uczę się wyciągać jakieś wnioski z tego wszystkiego, że jak sobie nabiję guza, to już przynajmniej staram się wyciągnąć z tego jakiś wniosek, czemu tak się stało i ja wiem, no nie wiem, nie chcę zapeszać, nie chcę nic mówić, ale myślę, że cały czas malutkimi krokami idę do przodu. Wiadomo, nie umiem jeszcze, bo gdybym umiał, to to akwarium wyglądało naprawdę bajecznie, a wygląda jak wygląda. Ale przynajmniej cały czas udaje mi się uzyskać to, co sobie zamierzam. Tak jak na przykład w końcu zbiłem ten fosfor. Fosfor mam na poziomie 0,25 ppm, czyli to bardzo, bardzo malutko, czasami nawet jest niewykrywalny i z tego względu musiałem go zacząć podawać znowu do akwarium. O zgrozo, co jeszcze z miesiąc temu wydawało mi się no niemożliwe, żebym ja do swojego akwarium dawał fosfor, bo mam go przecież aż tyle. No ale musiałem podać fosfor, bowiem znowu skumulował mi się azot. Skumulował mi się azot i z malutkich niteczek powstały mi duże nitki. Powstały mi duże nitki i tak domniemam właśnie, że tak przypuszczam, że właśnie przyczyna ich powstania leży właśnie w wysokim azocie, bo proporcje są takie, jak wspomniałem, że fosforu mam 0,25, a azotu mam 25 ppm, czyli no kolosalna, kolosalna różnica, żadnych tam proporcji nie ma zachowanych. Ja bym wolał, powiem wam szczerze, mieć poniżej 10 wszystkiego. Chciałbym mieć tam poniżej 1 ppm fosforu i poniżej 10 azotu. No, dążę ku temu, w tym celu dodaję właśnie cały czas żelazo, dodaję mikro, dodaję odrobinę potasu, chociaż nie wiem, ile go mam teraz w wodzie. Muszę sprawdzić, żeby też mi się potas nie skumulował.
I staram się cały czas zbić ten azot, bo właśnie wysokie stężenia pierwiastków, nauczyłem się, że wysokie ich stężenia potrafią czasami coś przyblokować, tak jak wtedy, gdy miałem wysoki fosfor. Ciężko mi było go zbić, bo on blokował żelazo, znowu żelazo blokowało coś innego. I teraz, gdy żelazo już mi elegancko ucieka z tego akwarium, tygodniowo dodaję go ponad 1,2 ppm tygodniowo. Dodaję go bardzo, bardzo dużo do tego akwarium i wszystko praktycznie jest zjadane. Cały czas żelazo mi się kręci na poziomie 0,3. 0,4 to mało kiedy osiąga. Czyli no naprawdę wszystko roślinki ładnie zjadają, co zresztą widać po nich. Moje ulubione staurogyne repens w końcu ma takie listki jak za najlepszych czasów. Duże, tłuste, normalnie jak z obrazka. I to mnie cieszy. Ja zawsze obwiniałem właśnie, jak mi coś staurogyne nie rosło, że brakuje mu azotu, bo przecież azot tam stanowi 38-40% suchej masy roślinnej, tak jak gdzieś w jakiejś mądrej książce wyczytałem. A tutaj jednak żelazo, żelazo. Rotala rotundifolia, moje drugie podejście. Za pierwszym razem miała tyćkie, maluteńkie listeczka, naprawdę wielkości Monte Carlo, a teraz naprawdę ma fajne, tłuste listeczka, tylko że nie chce mi się wybarwiać, podobnie jak Didiplis diandra, no ale to właśnie tak jak Przemek P. Raz w jednym ze swoich filmików mówił, że Didiplis wybarwia się właśnie przy azocie poniżej 10, a jak ja mam go powyżej 20, 25 nawet, także no nie ma się co dziwić, ale ważne, że te roślinki rosną. Tylko tak jak wspomniałem, te nitki, te długie nitki mi troszeczkę psują ten krajobraz, psują mi ten humor, ale cały czas wierzę i liczę, że jeśli tylko uda mi się zjechać z tym azotem poniżej 10, tak jak planuję, to to wszystko, to akwarium w końcu, że tak powiem, będzie takie bezglonowe. Nie no, wiem, że bezglonowego akwarium nie ma, ale wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, żeby te glony nie kłuły w oczy, nie drażniły człowieka, kiedy sobie patrzy, kiedy ogląda swoje hobby. Jeszcze dwie rzeczy, o których chciałem powiedzieć. Mam takie wrażenie, że teoria, że fosfor wybarwia rośliny, jest no taka, że brzydko powiem, z dupy wzięta, bowiem właśnie niski azot właśnie powoduje, Wróć. Wysoki fosfor zbija azot i to właśnie wybarwia roślinki, tak jak wspomniałem właśnie z tym Didiplisem diandrą. Jeśli tego azotu jest dużo, bardzo dużo, to rośliny stają się mocno, mocno zielone. Czyli jedyny pierwiastek, moim zdaniem, który wybarwia właśnie roślinki, to jest żelazo i odpowiednie mocne oświetlenie. No i małe wartości tego azotu, ale przynajmniej z moich obserwacji, z tego co już glonowych kombinacji, z moich no, perypetii, zauważyłem, że wysoki fosfor, którego czasami nawet miałem 3 ppm, wcale, ale to wcale nie wybarwia roślin. Takie jest moje zdanie, takie są moje wnioski z obserwacji, a czy to jest poprawne? Cały czas się uczę, cały czas obserwuję, więc jeśli się mylę, to proszę wybaczcie mi. Tylko po prostu chciałem się z Wami podzielić tym wnioskiem. A druga sprawa, tak jak na pewno wielu z Was spodziewało się tutaj plagi glonu, albo też właśnie może powiecie, że te nitki są następstwem tego mojego grzebania, tych moich kalamancji w tym akwarium. Nie, powiem Wam, że chyba nie, bo tak wszystko starałem się naprawdę robić delikatnie, chociaż tutaj mam odrobinę krasnali, które właśnie są oznaką takiej brudniejszej wody. Chociaż ta woda jest klarowna, czysta. Filtr ładnie ją przeczyścił, ale no wiadomo, trochę osadu, tego wszystkiego dziadostwa się uniosło, pozostało w tym akwarium. Ale tak czy inaczej, no ta zmiana nie miała wielkiego wpływu na powstanie tych nitek, tylko właśnie zbyt wysokie stężenie azotu. Epoka akwariowa. Żegnam.